Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale, ja nazywam się Blanka, a w tym filmie chcę opowiedzieć Wam o tym, jak budować nowe nawyki oraz jak wyzbywać się tych złych. W tym filmie będę opierała się głównie na książce Jamesa Cleara Atomowe nawyki, którą bardzo serdecznie Wam polecam. Większość wiedzy, którą wyniesiecie z tego filmiku, znajduje się w tej oto książce i w każdym bądź razie zapraszam Was do oglądania. Wielkie nawyki tak naprawdę nie wymagają natychmiastowej rewolucji. Wystarczy to, że będziemy każdego dnia stawać się o 1% lepszymi niż byliśmy dnia poprzedniego. Teraz przejdźmy do tego, jak rzeczywiście budować dobre nawyki. A tutaj autor książki przedstawia nam 4 prawa tworzenia nowych nawyków. Pierwsze z nich jest uczyń to oczywistym. Czyli na przykład, jeśli chcemy pić więcej wody, po prostu postawcie sobie na biurku butelkę, tak aby była ona w widocznym dla Was miejscu. Dostosujcie miejsce do swojego nawyku. Jeśli chcecie się więcej uczyć, to wystawcie sobie książki tak, abyście widzieli je i żebyście przypomnieli sobie, że o, właśnie to mam zrobić teraz. Możecie również zastosować metodę implementacji intencji, a mianowicie chodzi w tym o to, że będziecie kultywować dany nawyk w określonym czasie i w określonym miejscu, czyli na przykład chcecie więcej czytać. No to tak, miejsce może być wasze łóżko, czas na przykład od razu po przebudzeniu, czyli będę czytać na łóżku od razu po przebudzeniu. Również możecie wykorzystać piętrzenie nawyków, czyli po bieżącym nawyku następuje kolejny nawyk, bądź możecie łączyć te nawyki ze sobą. Na przykład podczas picia porannej szklanki wody biorę suplementy i wtedy łączymy te dwa nawyki ze sobą. A drugie prawo to spraw, aby było to atrakcyjne. Możecie na przykład wykorzystać łączenie pokus, czyli łączenie tego, co jest pożyteczne, czyli nawyku, który chcecie wdrożyć, z tym, co jest przyjemne, czyli z tym, co niekoniecznie musicie zrobić, ale chcecie. Czyli na przykład może to być po wypiciu porannej kawy sprawdzę i odpiszę na maile. W tym przypadku chcemy napić się kawy, nie jest to aż takie istotne, ale wiemy o tym, że musimy odpisać na maile, dlatego staram się łączyć nawyk z czymś przyjemnym. Dobrym sposobem jest również dołączenie do pewnej społeczności, w którym wasze oczekiwane zachowanie jest czymś oczywistym dla nich. Wtedy o wiele łatwiej jest wytrwać w swoim nawyku. Oraz prawo trzecie, czyli uczyń go łatwym. Jeśli na przykład na drugi dzień chcecie pójść biegać, to dzień wcześniej przygotujcie sobie ubrania i gdy obudzicie się rano, będziecie wiedzieć, że o, właśnie mam iść biegać i będziecie mieli wszystko gotowe bez zbędnego przemyślania tego dzień później. Warto jest dostosować otoczenie, aby ułatwić sobie nasze przyszłe działania. Tak samo zmniejszmy opory, postarajmy się ograniczyć liczbę przeszkód, które dzielą nas od nawyku, który chcemy wykonać. Także warto wziąć pod uwagę zasadę 2 minut, którą autor opisuje właśnie w książce, na której się opieramy. O co tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, aby upraszczać nawyki do tego, aby zmieniły się w tych przysłowiowych 2 minutach. Czyli na przykład zamiast chcę poczytać dzisiaj, to mówimy przeczytam dzisiaj jedną lub dwie strony, albo zamiast przebiegnij 5 km, powiedzmy sobie założę buty do biegania i kiedy już dostosujemy się do tego nawyku, czyli właśnie założymy te buty do biegania, naszykujemy strój na siłownię, to wiemy, że wtedy raczej na pewno tam się wybierzemy. Oraz prawo czwarte, spraw, aby było to satysfakcjonujące. Jak sprawić, aby było to satysfakcjonujące? Możemy wykorzystać na przykład śledzenie nawyków, czyli robić sobie taką to-do list na każdy dzień, w którym rozpisujemy sobie to, co mamy zrobić i po prostu na koniec dnia będziemy odhaczać to, co udało nam się zrobić, co również sprawia, że jest to taki satysfakcjonujący proces i mamy dalsze chęci do robienia tego. Albo podajmy taki przykład. Chcecie sobie kupić kawę, ale wiecie o tym, że musicie zaoszczędzić pieniądze. Jeśli odmówicie sobie tej kawy, wtedy pieniądze, za które byście ją kupili, odłóżcie na rachunek oszczędnościowy albo odłóżcie właśnie do puli pieniędzy na coś, co zawsze chcieliście sobie kupić. I wtedy widok tych zaoszczędzonych pieniędzy będzie o wiele bardziej satysfakcjonujący niż fakt, że odmówiliście sobie czegoś. A teraz przejdźmy do tego, jak wyzbywać się tych złych nawyków. Są to również 4 prawa i są to po prostu odwrotności tych praw, o których mówiliśmy, czyli analogicznie do tego pierwszym prawem będzie uczyń to niewidocznym. Jeśli na przykład chcecie ograniczyć cukier, no to usuńcie wszelkie pokusy, oddajcie komuś słodycze, które macie w domu, nie kupujcie ich po prostu. Tak samo drugie prawo, spraw, aby było to nieatrakcyjne. Zmieńcie sposób myślenia. Cały czas uświadamiajcie sobie o tym, jak na przykład dane zachowania mogą wpłynąć na wasze zdrowie, jak mogą wpłynąć na was w dłuższej perspektywie. Podkreślajcie niekorzyści, które płyną z kultywowania tych złych nawyków. Trzecie prawo, spraw, aby to było trudne. Zwiększcie opory, sprawdźcie, aby zrobienie tego złego nawyku było trudne i wymagało wiele wysiłku dla Was. Możecie również zastosować technikę autozobowiązania. Ograniczcie pulę wyborów do tych, które w przyszłości będą miały dla Was korzystne skutki. No i oczywiście na koniec sprawdźcie, aby było to zniechęcające. To są wszystkie metody wprowadzania nowych nawyków oraz odcinania się od tych złych. Pamiętajcie, że małe zmiany prowadzą w dłuższej perspektywie do wielkich sukcesów. Kluczem do sukcesu jest także konsekwencja, a nie perfekcja. Nie możemy oczekiwać, że wszystko będzie idealne na samym początku. Do tego wymaga czasu oraz tak samo, żeby wypracować nawyk, musimy mieć tą dyscyplinę i nie utracić naszej motywacji po 2 dniach, dlatego tak ważne jest robienie to małymi krokami. I to wszystko, co chciałam Wam przedstawić w tym filmie. Jeśli Wam się spodobał lub wynieśliście z tego jakąś ciekawą naukę, to zasubskrybujcie mój kanał oraz zastosujcie te metody w Waszym codziennym życiu i dajcie znać, jak Wam się to sprawdziło. Ja dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Pa!